Wenus, czy ty widzisz to, co ja?
No, ta szkoła jest nie do poznania.
OMG, totalnie wszystko się tutaj zmieniło.
Nigdy bym nie pomyślała, że takie zmiany można wprowadzić w tej szkole.
Wenus, a czy my przypadkiem na przykład nie pomyliliśmy adresu?
Raczej wątpię.
Popatrz, Wenus, tutaj musieli wyburzyć ścianę, bo wcześniej tutaj była taka ławka i zawsze siedzieliśmy sobie razem na przerwie, pamiętasz?
No tak, pamiętam.
Patrz, Wenus, Abi i Ross, chodź do nich się przywitać, bo dawno ich nie widziałem.
O, cześć Abi, cześć Ross. O, cześć Hunter, cześć Venus.
O, Hunter, Venus, cześć wam. Czy wy też nie możecie w to uwierzyć, gdzie my właśnie teraz jesteśmy?
No co ty nie powiesz?
Ej, ale całą szkołę wyremontowali, czy tylko tutaj przy wejściu?
Nie, całej szkoły nie wyremontowali, tylko kilka pomieszczeń. Ej, Abi, czyli jednak była tutaj Katarzyna Dowbor? Nie, to zasługa nowej dyrektorki szkoły. Co?
Co? Czekaj, czekaj, dobrze usłyszałem? Ty powiedziałaś zasługa nowej dyrektorki szkoły? To co, twoja mama już nie jest dyrektorką?
No tak, została przeniesiona do innej szkoły i tam jest dyrektorką.
To chyba trochę szkoda, co nie?
E tam, teraz przynajmniej nie będzie mnie kontrolować.
No właśnie, a po drugie zobacz, Hunter, co nam załatwiła nowa pani dyrektor. Mamy piłkarzyki. Hunter, chcesz zagrać? No właśnie, miałem to powiedzieć, że tutaj piłkarzyki widzę. Jak chcesz, Ross, to chodź, możemy zagrać teraz. Abi, mam prośbę, potrzymasz moje książki i twój plecak, bo chciałbym zagrać z Hunterem.
No dobrze.
Hunter, tylko ostrzegam, że jestem wielkim mistrzem w gry w piłkarzyki, więc nie wygrasz ze mną. Zaraz się przekonamy.
Ech, jak dzieci. Ech, z chłopakami to jak z dziećmi. A właśnie, Abi, miałam jeszcze się czegoś zapytać. No, o co chodzi? Po co jest ci ta piła? A to taka mała niespodzianka dla Pursefony.
Ha, wygrałem. Ej, nie, to się nie liczy, bo mi przed chwilą coś do oka wpadło i nie widziałem. Bardzo mi przykro, ale niestety nie liczy się, nic nie mówiłeś wcześniej. Poza tym podejrzewam, że jakbyś ty wygrał, na pewno byś o tym nie wspominał. To niesprawiedliwe.
Ej, ty, chotuwo moja, nie smuć się, następnym razem wygrasz.
Oj, Abi, jesteś kochana.
Dzień dobry uczniowie, i jak się grało w piłkarzyki?
Piłkarzyki to znaczy bardzo fajnie się grało, super.
No to bardzo się cieszę, może jeszcze kiedyś zamówię stół do bilardu.
Tak, to byłby świetny pomysł.
No dobrze, to ja już nie będę wam przeszkadzała, życzę miłego dnia. Abi, czy ta pani to jest... Tak, to jest nasza nowa dyrektorka szkoły. Jusiu, możesz mi wytłumaczyć, co się tutaj stało?
No jak to co, Kleo? Wyremontowali naszą szkołę. No przecież kiedyś na Librusie była taka informacja jeszcze jak mieliśmy lekcję online.
Czy ty myślisz, że ja tego nie zauważyłam i sądzisz, że jestem głupia?
Nie no, co ty, Kleo, jesteś mądra. Tylko trochę inaczej.
Co ty tam powiedziałaś pod nosem?
Kleo, ja teraz nic nie powiedziałem, przesłyszało ci się.
No dobrze, dobrze. A powiedz mi, czy zauważyłeś coś?
Ach, Kleo, no przecież mówiłem ci na początku, wyremontowali szkołę, tak?
Ale tu chodzi o mnie.
Byłaś u fryzjera?
Zaraz ci dam fryzjera. Przecież założyłam nową sukienkę, którą zamawiałam 2 miesiące temu, nie pamiętasz?
No tak, tak, Kleo, no przecież ja udawałem. Tak, chodziło o twoją sukienkę. No co ty, myślisz, że ja bym nie zauważył tego? <laughs>
O, tam są moje straszyciółki. Na pewno zauważą, że mam nową sukienkę. O, hej Kleo. No cześć straszyciółki, tęskniłam za wami. Powiedzcie mi, czy zauważyłyście coś nowego u mnie? No tak, zapewne znowu byłaś u fryzjera. No żeż kurde, no!
Kleo, spokojnie, złość piękności szkodzi.
Zamknij się! No i jak, Ebi, podoba ci się szkoła?
Tak, jest bardzo super!
No dobrze, no to możesz iść już do swojej klasy, tam jest.
No dobrze, to pa, potem opowiem wam, jak było. No dobra, no to ja też już idę.
Poczekaj, Oceana, musimy o czymś porozmawiać.
Szczerze, chyba nie mamy o czym.
A właśnie, że mamy. Odkąd wczoraj wyszliśmy z kafetrumny, dziwnie się zachowujesz.
A nie domyśliłaś się dlaczego? Przecież jesteś mądra.
Co to jest za tekst? Dobra, nieważne. Powiedz mi, o co chodzi.
No hello, chodzi o Gila. O czym rozmawiałyśmy kiedyś?
O Gila? Ale o co ci chodzi? Przecież mówiłam ci wczoraj, że to nasz przyjaciel.
No właśnie, ale wczoraj inaczej się zachowywałaś przy nim.
Jak to? Przecież normalnie się zachowuje.
O, cześć dziewczyny.
O, cześć Gil!
Wracając, normalnie się zachowuję, nie wiem, o co ci chodzi.
No właśnie widzę.
Oceana, zaczekaj! A tutaj mamy kolejny korytarz szkolny.
No fajnie tu jest, ale powiedz mi, dlaczego nie możemy być razem w klasie, Rubeka?
Drakubeka, jesteś tutaj już 3 miesiące na tym świecie, więc powinnaś się nauczyć podstaw, czyli powinnaś iść do pierwszej klasy.
No dobrze, a co jeśli oni mnie nie polubią?
Drakubeka, nawet tak nie myśl.
No dobrze, no to pokaż mi, gdzie jest moja klasa.
Drakulora, kto to jest? To jest twoja siostra?
No co ty, Iris, ja mam tylko jedną siostrę, Drakulisę.
Jest bardzo podobna do ciebie.
No właśnie widzę, czy ja o czymś nie wiem?
Wiesz co, Drakubeka, może najpierw sprawdzimy, gdzie my mamy pokój, okej?
No dobrze, no to chodźmy.
Drakulisa mi w to nie uwierzy.
Tam zawsze się znajdzie jakaś osoba, która będzie podobna do ciebie.
Ale aż tak?
No tak. Najpierw się spóźnia do kafetrumny, a teraz do szkoły. Taki już urok Amanity, w poprzedniej szkole też tak było. Ej, Maja, napisz do niej, gdzie ona jest. Że co? Jak ty mnie nazwałaś? A no tak, zapomniałam. Bibi, tak? Serio? Dobra, nieważne jak się nazywasz, napisz do Amanity. Już nie trzeba. No witam! Dlaczego miałyście do mnie dzwonić? Bo po raz kolejny się spóźniłaś? Oj tam, Fable, nie narzekaj. Jakbyś dbała o siebie, to byś mnie rozumiała. <laughs> Ale dobre. A skąd taka pewność, że ja o siebie nie dbam? No, popatrz w lustro, no to się dowiesz. <laughs> Wiesz co? Jeszcze jedno słowo i będziesz żałować. Dobra, Fable, wyluzuj. Powiedz mi, w jakiej klasie jesteś. W czwartej A jestem. No i bingo! Jesteśmy razem w klasie, razem z Hunterem. No, a ja jestem w drugiej A. Dobra, no to zrobimy tak. B zaprowadzimy do jej klasy, a ze względu na to, że my za chwilę mamy razem lekcję, to obmyślimy razem plan. No dobra, jestem za. Ja też.